Dzisiejsza rzeczywistość techniczna, społeczna czy też polityczna jest dość rozbudowana. Do jej opisu mogą nie wystarczyć trzy proste argumenty. Do udanej argumentacji potrzeba, moim zdaniem, trzech argumentów. Oczywiście lepiej jest mieć kilka więcej. Wtedy można wybierać odpowiednie treści do konkretnych sytuacji i do konkretnego kontekstu negocjacyjnego. Dlaczego tylko trzy? Przede wszystkim dlatego, że samemu dobrze je znać i pamiętać i po to, aby adresat argumentacji nie gubił się w dużych ilościach danych. Trzy argumenty nadają się do tego doskonale. Można je szybko i łatwo uporządkować oraz zapamiętać. Ponadto, jeśli przedstawione trzy argumenty nie odniosą zamierzonego skutku, będzie można skorzystać z czwartego i piątego argumentu. Taka ilość informacji pozwala mieć nadzieję na utrwalenie się w pamięci odbiorcy. Tutaj ważna uwaga. Dzisiejsza rzeczywistość techniczna, społeczna czy też polityczna jest dość rozbudowana. Do jej opisu mogą nie wystarczyć trzy proste argumenty. Poszukując sposobu przekonania rozmówcy, warto posługiwać się blokami informacyjnymi. Ja proponuję, aby tych bloków było w jednej argumentacji nie więcej niż, i tu niespodzianka, nie więcej niż właśnie trzy, z powodów wcześniej podanych. Jakie to mogą być bloki? W warunkach biznesowych takimi blokami zwykle są jakość produktu, usługi, specyfikacja techniczna, warunki dostawy, finansowanie zakupu, prestiż, gwarancje i tak dalej. W trakcie negocjacji dobrze jest wskazywać, który z bloków właśnie omawiamy, a pojedyncze cechy zawarte w bloku informacji omawiać w formie argumentacji, teza, uzasadnienie, przykład. Oczywiście odpowiem na Twoje pytania, jeśli wpiszesz je w komentarzu. Chciałbym Cię zaprosić do zajrzenia tutaj od czasu do czasu, będą tu się pojawiały na pewno nowe treści. Jeśli chcesz, to po prostu dopisz się do subskrypcji.